Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wystawiany na próbę Jezus poucza, które przykazanie jest najważniejsze. To o konieczności miłowania Boga, a drugie, przypomina, jest to, w którym Bóg domaga się, byśmy kochali bliźnich. Te dwa przykazania są zasadami porządkującymi wszystkie inne. Nie chodzi o to, że miłość pozwala ignorować przykazanie. Raczej o to, że każde ma być rozumiane tak, by było wyrazem miłości. Autentycznej miłości, a nie pobłażania złu dla dobrego samopoczucia tego, który Bożego prawa nie zamierza przestrzegać. To najważniejsza nauka płynąca z dzisiejszej Ewangelii. Trudno nie zwrócić też uwagi, że to ważne pouczenie Jezus wypowiada wystawiany na próbę. Takiej postawy wystawiania na próbę się strzeżmy. Niech nigdy prawo Boże nie będzie dla nas pretekstem, by pognębić innych.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.